Okej. Mamy już wyniki badań krwi Aresa. Kokolinko! Chodź, Kokolinko! Gdzie Kokolinka, Arciu? Co? Nie ma Kokolinki? Chcemy zobaczyć, może jajko ciśnie. No ja wam te wyniki za chwilę pokażę. Ej, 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 nie uciekać, nie uciekać, nie uciekać. Tylko one mogą być w gorszej jakości, bo ja zrobię screena. Ale tyle tam rozczytacie. No i zacznijmy... Stasiu! Zacznijmy od najłagodniejszych rzeczy. Czyli ma trochę za niski kwas foliowy. Ale to u niego nie jest nic dziwnego. Ojeju, moja myszka ciśnie jajko. A ja chciałam cię wypuścić. To nie wypuszczać cię na razie? Dobra, bo jest za szybko na razie. Czyli tak, kwas foliowy ma za niski, eozynofile ma minimalnie podwyższone. On zazwyczaj ma eozynofile wywalone w kosmos, jak ma alergię, jak je jakieś mięso, którego nie może jeść. A tym razem wiecie, dlaczego ma minimalnie podwyższone? Bo mrówki go pogryzły. Ma cały brzuch pogryziony przez mrówki i strasznie się drapał. Już później nawet plecy go swędziały i wszystko. Ja go wczoraj wykąpałam, bo smarowałam mu to, czym się dało i nic nie pomagało. Ale go wykąpałam wczoraj i zobaczcie, nie drapie się. No to teraz porozmawiajmy o wyniku, który wyszedł najgorzej. Arciu, nie wchodź, bo tam jest zamknięte. Czyli glukoza. Glukoza wyszła 1,3, gdzie ta niższa norma, najniższa norma jest 3,05. Ale kiedyś jak glukoza wychodziła mu za niska, ale nigdy nie była taka niska jak teraz, nie? To weterynarz mówił, że to jest normalne, bo jak pies jest na czczo, to ta glukoza będzie taka niska. Ale wpisałam w chat GPT i on mówi, że to nie jest normalne, że to jest za niski poziom, nawet jeśli pies był długo na czczo. Daj mi ten kocyk. No więc szykujemy rower, jedziemy zbadać jeszcze raz glukozę, jedziemy zbadać insulinę i nie wiem, co jeszcze idziemy zbadać, bo nie wiem, czy są jeszcze jakieś parametry, które potwierdzą cukrzycę lub jej nie potwierdzą, bo na przykład fruktozaminę ma w normie, w moczu też nie ma glukozy, czyli to jeszcze nie jest cukrzyca, to są albo początki cukrzycy, albo faktycznie ma taką niską glukozę, dlatego że był na czczo dosyć długo. Ja nie chcę sobie jeszcze wmawiać, że to cukrzyca, bo mi to nie wygląda na cukrzycę, te jego ataki. Arciu! Arciu! Ej! <laughs> Jeszcze nie jedziemy, bo na 11 mamy być. A jeszcze mamy dużo czasu, dopiero jest, nie wiem, 9:30 chyba.
Reksiu, też cię mrówki pogryzły? Mnie też pogryzły mrówki. Nie pytajcie w ogóle, jak to swędzi. Zobaczcie, jak wybrudziliśmy Aresa wóz. Mówiłam, żeby nie jeździć po błocie. I wiecie, co zauważyłam wczoraj, jak go kąpałam? Że dostał też tego ataku w wannie, a to była godzina 19. Więc to już się nie dzieje tylko rano. No i teraz zaczęłam się jeszcze bardziej niepokoić. Jutro jedziemy na to badanie serca i prawdopodobnie jak wy oglądacie ten film, to może już jesteśmy po badaniu serca, bo pewnie go wstawię trochę później. Ale wiecie, czego się boję? Bo my to badanie mamy na 13 godzinę. Jeśli on coś faktycznie ma z cukrem, to ja nie wiem, czy ja go mogę tyle godzin na czczo trzymać. Ja mu chyba po prostu dzisiaj dam dosyć późno posiłek. Nie, Arciu? Bo jeszcze naprawdę się okaże, że coś z cukrem masz nie tak. Nie? Bo ty za szybko jesz. Przez to, że mnie zmanipulowałeś, to ty jesz o 16:30 drugi posiłek. Więc jak on o 16:30 zjadł, a o 11 godzinie miał pobieraną krew, no to może to wcale nie jest dziwne, że ma glukozę na takim poziomie. Ale ChatGPT powiedział, że to nie jest normalne. Co robimy? Jeszcze mamy trochę czasu. Tylko ty nie możesz się brudzić, dobra? Do jutra już się nie brudź, nie wchodź do kurników, nic. Okej? Żebyś nie śmierdział i żebyś nie był brudny. I nie biegniesz tutaj. Dobra? Od razu jedziesz w koszyku. Arciu. Arciu. Arciu! Ej, nie zawieszaj mi się. Jedziesz w koszyku, żebyś glukozy nie palił. Tak? Bo jak się przebiegniesz, to też za dużo spalisz i ci wyjdzie za niska. Zobaczcie, tylko rower chciałam przestawić, a on już gotowy, żeby biec. Ale nie może, nie? Przecież jak się robi na przykład krzywą cukrzycową, krzywą cukrową, <laughs> krzywą cukrzycową, no to nie można się ruszać. Ale żeby nie było samych złych wieści, to wam powiem, z czego jestem dumna. Płytki krwi Ares ma w normie, nawet trochę wyżej niż ten najniższy poziom, bo Ares ma jakiś problem z płytkami krwi i były momenty, że on w ogóle nie miał płytek krwi, a teraz ma na ładnym poziomie. I co mnie najbardziej zdziwiło, on od kilku lat nie może sobie wyrównać poziomu wapnia. On ma zawsze troszeczkę niżej niż ten najniższy poziom. I ja próbowałam mu suplementować, pytałam weterynarza, czy jakieś zastrzyki może są z wapnia. I weterynarz powiedział, że wapń jest trudno suplementować. No ja wiem, że jest trudno, bo już mu chyba wszystko podawałam, wszystkie rodzaje wapnia. Kto tam jechał? Myślałam, że do babci meble, bo babcia jakieś meble zamówiła. Dzieje się coś? Przechylasz się, czy mi się wydaje? Weź łapkę do przodu drugą i stój prosto. Dzieje się coś? Ja kiedyś Aresowi podawałam wapń, który w ogóle mu obniżył wyniki, zamiast podnieść. Już papa, <laughs> on już nie chce nagrywać, on chce jechać. <laughs> Zrobił wam papa. Ten wapń zamiast podwyższyć mu wyniki, to mu obniżył. Ja się wtedy przestraszyłam i przestałam mu suplementować cokolwiek. Stwierdziłam, że taka jego uroda i że tak już będzie. To nie jest jakoś drastycznie niski wapń, ale jest minimalnie poniżej tego najniższego poziomu. No i teraz coś takiego się wydarzyło, że sam z siebie wzrósł. No i jestem bardzo dumna, Arciu, z tego.
Czemu ty siedzisz jak taka sirotka? No, mamy jeszcze za dużo czasu, nie pojedziemy do miasta tak szybko, bo będziesz piszczał mi cały czas. A biegać też nie możesz, bo spalisz glukozę i znowu wyniki wyjdą złe. I musisz tak siedzieć, no. Jak taka sirotka. Ale powiedzcie, że jak na 12-letniego psa, to on ma bardzo dobre wyniki. On ma lepsze wyniki niż przez ostatnie kilka lat, pomijając ten cukier. Ja tu chyba widzę kokolinkę. Tak, kokolinka to ty? To kokolinka. Już myszka zniosła jajko, to dobrze, to już wypuszczam myszkę. Ona mówi koko do mnie. Już wypuszczam. Czyli kokolina znosi jajko o godzinie 9. Kokolinka znalazła jakiegoś ziemniaczka. Czy to nie ziemniaczek? To ziemniaczek. A wiecie, że jednak są dwa rude koguty, które wyglądają jak Stasiu? <laughs> Ja myślałam, że jest jeden, a wczoraj widziałam, że jest jeszcze jeden taki. Na 90% to jest kogut. A jeśli chodzi o wyniki moczu, to tam się nie przejmujcie, że tam są nieliczne bakterie, bo pamiętajcie, że ja pobierałam mocz do słoika w krzakach, więc to nie było zbyt sterylne. Ale jeśli chodzi o pracę nerek, to tam jest wszystko w porządku, bo ciężar, zapach i konsystencja, czy tam kolor, wszystko było w normie, jeśli chodzi o mocz. Wiecie, jaki mamy teraz problem? Deszcz zaczyna padać, a ja nie mogę jechać rowerem w deszcz, żeby mi go nie zalało. I nie wiem, czy się rozpada, czy się nie rozpada. Takie przelotne deszcze dzisiaj miały być. Przestaniesz się chwiać, ustań prosto. Łapkę do przodu daj. Ares, stresujesz mnie. Jeszcze chwila, no nie możemy tak szybko pojechać, bo nie ma lekarza jeszcze. Wiesz? Jaki on jest przymulony, jak nie zjadł śniadania. Ja wiem, że ty jesteś głodny, śpiący, tak, oczy mu się zamykają, za szybko wstał dzisiaj. Wybacz, że cię obudziłam tak szybko. Przestań wyglądać jak taka bida ostatnia. Ja wiem, że brzuszek głodny. No ale no, musimy na czczo jechać na badania. Tak, mysza? Zobaczcie, jak mu humor teraz poprawię. Arciu, a gdzie masz piłeczkę? Gdzie masz piłkę? Chodź, idziemy piłki szukać. Poszukamy piłki? Gdzie ty masz piłkę? Gdzie ty masz piłkę, myszko? No szukaj. Nie wiem, czy to jest piłka, czy tu nie ma. Nie ma tu piłki? A gdzie jest? Nie ma piłki. Wiesz, gdzie jest? Chyba w ogrodzie. Zobaczcie, pies naprawiony. Już mu nic nie jest. W ogrodzie jest piłka? No nie ma. W ogrodzie jest. A co to jest? A i co wziąłeś? Pokaż. Co ty? Aha, taką brudną, starą piłkę? Nie, no gdzie taką piłkę? Myszko, mi nie chodziło o tą piłeczkę. To jest jakaś stara, brudna piłeczka, a twoja piłeczka jest w ogrodzie. Tylko nie biegaj, dobra, z nią. Nie spalaj cukru. Okej? Arciu, ja kupowałam takie jednorazowe folie na rower, w razie by padało. I ja nie wiem, co ja z nimi zrobiłam. Musimy w domu poszukać. Chodź, Arciu, wskakuj. Ktoś tam idzie. No, wskakuj, bo ty nie możesz biec. Dobra.
Wszystko ok?
Ale sam ma powoli do
No dobra, my już po weterynarzu. Idziemy się szybko przejść, bo ja zapomniałam z tego wszystkiego dać Aresowi tabletki na ciśnienie. Bo nie dałam mu śniadania i nie dałam mu też tabletki. Ares! Nie do wody! Nie! Jak chcesz się załatwiać, to tu się załatw, bo ja zapomniałam worków wziąć dla ciebie. To tu możesz w te krzaki wejść, chodź! Tam w krzaki idź się załatwić. Tylko kleszczy nie przynieś. Nie wiem, czy mam jakieś woreczki, czy nie mam, chyba nie wzięłam. Mamy dobre wieści jak coś. Arciu, idziemy na plażę? Czekajcie, on chyba chce się załatwić. Tylko tak Ares... O, właśnie w krzaki. Ares nigdy mi nie zrobi przypału, nawet jak nie wezmę woreczków, bo on wie, że ma się załatwiać wtedy w krzakach, żeby nikt nie widział. No więc tak, weterynarz powiedział to samo, co ja mówiłam, że ta glukoza jest od bycia na czczo. Ja mu mówię, że mimo wszystko chciałabym powtórzyć i chciałabym zrobić insulinę. Arciu! Ares nie! Ares! Chodź tu! I on mówi do mnie tak, że glukoza, kiedy jest transportowana, to tak jakby spada. A oni wysyłają próbki do badania, bo oni nie badają na miejscu, tylko wysyłają. Arciu! Chodź, nie wejdziesz do wody, chodź tu! Jutro nad morzem będziemy, chodź. Chodź, ja wiem, że ty byś bardzo chciał, ale nie, ja cię wykąpałam wczoraj. No i mówi do mnie, czy nie chcę mu zrobić na miejscu glukometrem. Ja się pytam, czy to będzie okej, żeby tak zrobić. On mówi, że to nawet będzie lepiej, nie? Bo wtedy będzie ta wartość, która jest na daną godzinę, a nie będzie spadać. No i pokuł mu uszy, bo Aresowi nie chciała krew z uszu lecieć. Ja nie wiem, ale ten pies jest taki nieukrwiony, że ani z łap, ani z uszu mu nie leci krew. Arciu, chodź bliżej! Chodź, bo ty za dużo kombinujesz, chodź. No więc uszy ma całe pokute. W końcu wyleciało trochę krwi i się okazało, że ma w normie. Miał 71 i weterynarz mówi, że do 100 jest norma, ale nie wiem od ilu. Zobaczcie, jak on kombinuje. No, Ares, chodź, idziemy, chodź. Idziemy się przejść. Chodź się przejdziemy tam. Tam, gdzie nie ma wody. Nie po to cię kąpałam, żebyś teraz się uczulił i śmierdział. Już się dzieciak obraził. Obraziłeś się? Ale na mnie to nie działa. Ja i tak ci nie pozwolę ci wejść do wody. Usiądź na ławkę. Wejdź na ławkę. Weterynarz powiedział, że nie ma co mu robić insuliny, bo ma cukier w normie. Także zobaczcie, on ma wyniki idealne. Jakby nie to, że go trochę mrówki pogryzły, ma dosłownie dwa parametry odbiegające od normy i to delikatnie, bo ma kwas foliowy, który za chwilę będę mu suplementować i wszystko wróci do normy.
I to pogryzienie od mrówek, jak mu zniknie, to eozynofile też będzie miał w normie. I dosłownie wszystkie parametry będzie miał w normie. Spytałam go, czy nie zna jakiegoś dobrego neurologa, bo on mówi, że to bardziej mu na padaczkę wygląda, ten oczopląs. Mówi, że przy sercu czegoś takiego by nie było, że raczej by były omdlenia, a takie coś to typowo padaczka. Czekaj, Arciu, bo muszę się zmieścić tutaj i nie wpaść w kałużę. I powiedział, że w Olsztynie jest dobry neurolog. Zapisał mi nazwisko. No tylko ile mamy do Olsztyna? Z 5 godzin? A raz ile mamy do Olsztyna? Czekajcie, sprawdzę i wam powiem. Jednak z tymi 5 godzinami mnie poniosło, 3 godziny mamy do Olsztyna. No dla mnie to nie jest problem jechać, tylko ja nie mam czym jechać. Nie mam jak to zawieźć. Ja bym oddała za paliwo i wszystko. Czekaj, Arciu, bo muszę ruszyć. No ale no nie mam jak to zawieźć. Babcia mnie nie zawiezie. No babcia się nie rusza tak daleko i po dużych miastach. Nie wiem, jak uda mi się jakiś transport załatwić, no ale to wiecie, to jest narkoza. I weterynarz też powiedział, że trzeba sobie przekalkulować bilans zysków i strat. Bo ja mówię, że on ma chore serce i mdleje, to nie bardzo chciałabym go pod narkozę dawać. On też tam mówił o tomografie. Znaczy mi się bardziej wydaje, że rezonans, ale on mówił, że tomograf. I ten weterynarz z Olsztyna to jest jakiś profesor. No ale też nie wiem, ile by mi to 3 godziny w jedną stronę, 3 godziny w drugą stronę, plus ten zabieg, znaczy nie zabieg, tylko prześwietlenie, wybudzenie z narkozy, on ciężko znosi narkozę, to trochę dłużej pewnie to potrwa. Nie wiem, no muszę przemyśleć to wszystko, jeszcze jutro ten kardiolog. No ale jak już nawet ten weterynarz ogólny powiedział, że to bardziej wygląda na padaczkę, to mi się wydaje, że serce będzie miało wszystko okej. No zresztą widzicie, biega, nic mu nie jest. Nie? Nie jest niedotleniony. My w Bydgoszczy mamy rezonans. To mi się wydaje, że rezonans jest lepszy niż tomograf w sumie, nie? Tylko ktoś też musi obejrzeć te wyniki. Ktoś dobry. Wolałabym kogoś, kto się naprawdę już tak porządnie zna na tym. Arciu, nie chce mi się przez to błoto jechać, wiesz, bo już masz przyczepkę ochlapaną całą. Przypomnijcie mi, że muszę do bankomatu podjechać, żeby wypłacić pieniądze na paliwo jutro, jak będziemy jechać do Gdańska. Jutro ma pogoda być ładna w Gdańsku. Dobra, wracamy, bo Ares musi tą tabletkę na ciśnienie wziąć. Że ja nie pamiętałam rano, no wypadło mi z głowy. Bo wstaliśmy za szybko, on był głodny, więc nie chciałam z nim po kuchni chodzić, żeby nie żebrał jedzenia ode mnie. No i tak jakoś zapomniałam. Ja to tylko parę godzin odstępstwa, to raczej się nic nie powinno wydarzyć. O, i dla tych, co mówili, że to tabletka na ciśnienie, dzisiaj nie wziął tabletki na ciśnienie, a jednak też tak omdlewał i miał ten oczopląs. Ale naprawdę jestem dumna. Pies 12-letni z tak dobrymi wynikami. Nie? No to jest naprawdę chyba rzadkość. Zobaczcie, w formie. Stawy ma zdrowe. Znaczy jakieś minimalne tam zwyrodnienia ma, tym bardziej, że on ma palce połamane. I jeden wybity, więc on ma w tym palcu zwyrodnienie. No ale zobaczcie, jak elegancko biega.
Nie, Arciu. On nawet i z 10 kilometrów by tak przebiegł truchtem. Tylko by musiała mu dać pić i by musiało nie być za gorąco. Bo jego najbardziej gorąco pokonuje. On nie jest zmęczony, tylko on jest przegrzany zazwyczaj. 3 zastawki w sercu zepsute. Z tego jedna tak naprawdę mocno. Przedsionek powiększony. I zobaczcie, że on ma kondycję. Że to serce jakoś mu pracuje. Mi się wydaje właśnie, że dlatego, że on tyle sportu uprawiał w życiu. Że jednak sport to zdrowie. Nie, Arciu, nie wejdzie. Ja wiem, że jest ciepło. Zaraz do przyczepki wchodzisz, idziemy do babci. Tylko jeszcze do bankomatu, bo musimy za paliwo jutro oddać. Nie chce mi się wjeżdżać do miasta, a nie ma tutaj na obrzeżach żadnego bankomatu. Muszę do samego centrum wjechać. Możecie polecać mi najlepszych neurologów, jakich znacie. Takich, którzy się padaczkami zajmują i tego typu rzeczami. Tylko tak w miarę blisko Bydgoszczy, Torunia. Ja jeszcze w Bydgoszczy sprawdzę, czy nie ma jakiegoś profesjonalisty. Chodź, Arciu, nie, idziemy do domu dalej. Żadne jezioro. Nie moja wina, że jesteś uczulony. Tak ci się trafiło, takie złe geny. Dalej, wchodź do przyczepki. Tutaj, tędy. Okej, wyskakuj. Trochę nam zeszło w mieście, bo musieliśmy komuś coś wypełnić i wysłać. Czekaj, zaraz, bo nie mogę stópki. O. I głodni jesteśmy, nie? Bo już prawie 14. My dzisiaj obydwoje na czczo. A ja wczoraj co odwaliłam, bo poszłam na badania. Babcia jechała do miasta i mówię, to dobra, to pojadę z nią, żebym nie musiała na rowerze jechać. I zrobiłam sobie na czczo badania, chyba 5 próbek mi pobierała. A później zobaczyłam, że w mieście stoi autobus od krwiodawstwa. Ja jestem honorowym krwiodawcą, a już dawno nie oddawałam. Jak za długo nie oddaję, to się źle czuję psychicznie, że nie oddałam. No mówię, to dobra, oddam. A byłam cały czas na czczo. No i napiłam się tylko trochę Pepsi, kupiłam Pepsi w sklepie. Samochód jechał, musiałam się zatrzymać. I dostałam taki opierdziel od pani lekarz. Mówi, jak pani nic nie jadła? Bo się mnie pytała od razu na wejściu, czy jadłam. Ja mówię, no nie, bo byłam oddać próbki do badania. Ona mówi, to dzisiaj? Ja mówię, no tak. Jeszcze się bałam, że będę miała hemoglobinę za niską, bo zazwyczaj mam. I jak się ma za niską hemoglobinę z palca, to oni jeszcze pobierają z żyły. A ja już jedną żyłę miałam uszkodzoną, bo miałam igłę wbitą. <laughs> A na szczęście hemoglobina mi wyszła dobrze. Pani mi się kazała dużo napić. No i po tym pobraniu się dobrze czułam. Ale pojechałam do domu i zaczęło mi być tak <laughs> niedobrze. I mi z nosa zaczęła lecieć krew, bo byłam tak osłabiona, że mi jeszcze z nosa się puściła. Także już wiem, dlaczego dostałam ten opierdziel, że byłam na czczo. <laughs> Nie róbcie tak, jak idziecie oddać krew, to jedzcie. Znaczy do krwiodawstwa, nie? Bo na badania to wiadomo, że trzeba być na czczo. Pimpuś szczeka na Aresa. Ares, pociąg! Ares! Równaj! Ja wiem, że przed chwilą jechał pociąg, bo słyszałam.
Dobra. Kuropatwa albo bażant. Widać? Nie widać. Arciu, a zrobisz papa? Chodź szybko, zrobisz papa. Dobra? Zrób papa. Zrób papa szybko. Nie śmiej się, zrób papa. Zrób papa. Nie uuu. Zrób papa. Dalej. Rób papa wszystkim. Nie zrobisz dzisiaj papa? No dobra, Ares wam dzisiaj nie zrobi papa. Czy zrobi? Nie zrobi. Dobra, to leć.